pierwszego listopada wypada w sobotę. Czy za to święto w sobotę należy się inny dzień wolny w listopadzie? I tu wielu będzie zaskoczonych. Pracodawca może tego dnia nie oddać w listopadzie, a czasem legalnie w ogóle go nie odda. Przepis kodeksu pracy nie mówi, że ma oddać dzień wolny za święto w sobotę, ale że każde święto występujące w okresie rozliczeniowym i przypadające w dniu innym niż niedziela obniża wymiar do przepracowania o osiem godzin. Przykład? pierwszego listopada wypada w sobotę, ale pracodawca nie musi dawać wolnego akurat w listopadzie. Ma tylko obniżyć czas pracy o osiem godzin i może to zrobić w całym okresie rozliczeniowym. Czyli na przykład pracownik wolny za święto pierwszego listopada w sobotę dostanie w październiku, grudniu, a nawet w sierpniu czy w innym miesiącu, bo okres rozliczeniowy może wynosić nawet dwanaście miesięcy. A teraz ważne, pracownik nie wybiera sobie tego dnia wolnego sam. Pracodawca może wskazać termin oddania wolnego za to święto i pracownik musi się dostosować. A jeśli w tym dniu jesteś na zwolnieniu lekarskim czy urlopie macierzyńskim i tak dalej, innego dnia wolnego nie dostaniesz. Ale jeśli jesteś na zwolnieniu lekarskim w dniu pierwszego listopada w sobotę, ale już nie jesteś na tym zwolnieniu w dniu, który pracodawca wyznaczył jako dzień wolny za święto w sobotę, to ten dzień wolny już ci się należy. Uwaga! Szef ma oddać cały dzień wolny, czyli osiem godzin. Nie może rozbić tego na osiem pojedynczych godzin w różnych dniach. Państwowa Inspekcja Pracy zwraca na to uwagę. I na zakończenie, pracodawca wyznaczył dzień wolny na świ- za święto pierwszego listopada, na przykład na dwudziestego pierwszego listopada, ale ty rozwiązałeś z nim umowę dwunastego listopada. W takim wypadku za to nieoddane święto szef zapłaci ci nadgodziny setki, o ile nie oddał wolnego, kiedy umowa jeszcze trwała. Chcesz wiedzieć więcej, jak to wygląda przy pracy w święta? Subskrybuj i wpadaj na nasz kanał.